Witam Was, kochani, w poniedziałek, nowy tydzień, nowe szanse i nadzieje na wygrane lub przegrane. <laughs> To wszystko się okaże. Dzisiaj obiecana rodzinka liniowa, kompletna. Numerki będę Wam mówiła po kolei, jak będę drapać. Tych mniejszych nie nadrapywałam, a te większe są nadrapane, przygotowane. Także jedziemy, szukamy. Szczęśliwe linie mają numerek dwadzieścia cztery. I tu sobie będziemy szukać cytrynę i garnek. Tu mamy garnek. O, tak będzie dobrze. Cytryna, garnek. Tu cytryna. I tu cytryna. Pik i winogrono. Pik. Pik. Śliwka, trefl. Następnie kości, słoń. Tu mamy kości, słonia, kości, diament i jabłuszko. Diament, jabłuszko tu i tu. I jabłuszko tu. Diamentu nie widzę. Następnie jest pomarańcz i truskawka. Pomarańcz tu. Pomarańcz tu. Truskawki nie ma. Teraz jest banan i tęcza. Tęcza tutaj. I tylko jedna. Teraz złoto i dzwonek. Złoto tutaj. Tu dzwonek. Kwiatek i gwiazda. Tu są kwiatki, tu gwiazda. Tu gwiazda, tu kwiatek.
Gruszka, biedronka. Biedroneczka jedna, gruszki nie ma. I sakwa, i księżyc. I tu księżyc. Także małe są puste. Kontrolne potwierdzają. Najmniejsza część rodzinki pusta. Teraz superlinię numer dziesięć. I tu będziemy sobie szukać. Wkład to trzydzieści osiem złotych. Tyle kosztuje rodzinka liniowa. Zobaczymy, co tu odzyskam. Jaki będzie początek tygodnia w ogóle. Ptaszek i popcorn. Ptaszek, popcorn. Ptaszek jest tutaj. Tutaj ta warstwa jest po prostu tragiczna. Jest bardzo źle widać, co jest wydrapane, a co, a co nie. No ja tu może jeszcze lepiej widzę, ale tutaj widzę na kamerze, że jest po prostu źle. Będę przesuwać. Ptaszek i popcorn szukam. Popcorn i tu. O, nie widzieliście. Tu popcorn, popcorn, ptaszka więcej nie widzę. Dobra, następnie szukamy gwiazdę i piłkę. Gwiazda, piłka. Tu jest piłka. Tu piłka. Tu gwiazda, tu piłka. I tu. I tu jest piłka. Dobra. Następne dwa to jest motyl i cytryna. Motyl, cytryna. Nie widzę. Czapka, podkowa. Czapka tu, podkowa tu. I tu są dwie podkowy. Premiera u mnie wyszła po prostu przepiękna. Ciekawe, czy teraz się lepiej spiszą. Moneta i sakwa. Tu mamy monetę. Tu jest moneta.
I to wszystko. Teraz słonik i arbuz. Słonik jest. Słonik tu jest. Tu jest. I jeszcze tutaj arbuza nie widziałam nigdzie. Następnie mamy dzwon i słońce. Tu jest dzwonek, tu jest dzwonek. Słoneczko i dzwonek. Słoneczko i tyle. Korona, parasol. Korona, parasol. Gdzieś jest, tu jest. Tu są na dole korona i parasol. I jeszcze tu korona. A tu jeszcze było słoneczko. Następne dwa to są klapki i wiatrak. A tego wcale nie ma. A te super linie to my się nie polubimy. Leżak i rolki. Leżak jest. Tu leżak jest. To jeszcze lody albo biedronka. I ostatnie dwa. Kości i okulary. Kości, okulary, kości i okulary. Dobra, już nie będę szukać tych, tych symboli, bo kontrolne nam wszystko powiedzą. Dobra. Druga pusta. Trzecia część rodziny. Ekstra linie. Tu mogę chyba trochę oddalić. Ekstra linie z numerem piętnastym. Trochę naddrapane, ale powiem Wam, strasznie mało tych symboli. Mam nadzieję, że ta druga strona lepiej wypadnie. Gwiazdka i słoneczko. Tu mamy słoneczko. Tu mamy słoneczko. Tu mamy dwa słoneczka. I na dole też mamy słoneczko. Gwiazdki nie ma. Tęcza i balony. No to z góry mamy tęczę, tu mamy tęczę.
I tyle. Ta piętnastka strasznie słabo. Biedronka słoń. Biedronka słonik. Tu biedronka. I tu biedronka. Słonia nie spotkałam po drodze. Nie ma. Serduszko i klucz. Serduszko jest. Tu jest. Tu jest kluczyk. Tu kluczyk. Tu był arbuz. Serce. I to tyle. Następnie mamy klapki i diament. Tu mamy diament, klapki, diament, klapki i klucz, klapki. Oj, kiepsko ta zdrapka wygląda. Krab i korona. Krabik, korona. Krabik i korona. Tu jest krabik, tu korona. Korona. Tu są kraby. Tu mi coś statyw mdleje. <laughs> Chyba z wrażenia, bo czuję pustaka. I tu jeszcze był krabik. Kraba z motylem można pomylić. I ostatni symbol, a tu jeszcze był rower. No ale nic to nie daje. I ostatni symbol to jest leżak. I szukamy, czy leżak coś da. Tu jest leżak, tu jest leżak. Wszystko tak pięknie, sprytnie omija. I leżaka więcej nie widzę.
D, E, F. Kolejna rodzinka, część rodzinki pusta i jeszcze nadzieja w megaliniach. Megalinie mają numer siedem. Muszę to tak jakoś o, ustawić tak jak było. Dobra. Numer siedem. Tutaj się tak dosyć fajnie te symbole układały. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Wszystko przed nami. Trzymajcie mocno kciuki. Teraz mamy wiśnie i ananas. Tu jest ananas. Wiśnie. Ananas. Tu ananas. Tu są aż dwa. I jeszcze tu jest ananasik. Dobra. Następne dwa to jest diament i kłódka. Diament i kłódka. Tu jest kłódka. Mhm. Tu jest kłódka. Diamentu nie widzę wcale. Kolejne serduszko i naszyjnik. Serduszko jest tutaj. Tu jest serce i naszyjnik. I jeszcze na dole. Dobra. Następnie jest tęcza i kości. Ale jakoś tych symboli nie kojarzę. Właśnie nie ma ich. Dobra. Cztery symbole przed nami. Zegar i gwiazda. Gwiazda jest. Zegara chyba nie widziałam. Zegar i gwiazda. Tu jest gwiazdka. Tu. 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 Zegara nie ma. I ostatnie moneta i sakwa. I szukamy moneta, sakwa. Monety są.
Ale nic nie zmieniają. Tu moneta. I to tyle. Sprawdzamy bonus. W bonusie perła, a kontrolne, a kontrolne różne. Czyli rodzinka dzisiaj wyszła bardzo nieładnie. No ale cóż, cóż zrobić. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Początek tygodnia nie zaczął się bardzo, nie zaczął się ładnie. Mam nadzieję, że się lepiej zakończy. Także z każdym dniem będziemy szukać lepszych wygranych. Życzę Wam, kochani, miłego dnia, miłego poniedziałku. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!